Wielki Poniedziałek przynosi nam kilka głębokich obrazów. W Ewangelii według świętego Marka czytamy, że Jezus rano ujrzał drzewo figowe, pełne liści, lecz pozbawione owocu. Zwrócił się do niego słowami: niechaj nikt więcej nie je z ciebie owocu na wieki. To więcej niż gest, to znak. Drzewo, symbol człowieka, który tylko pozoruje życie w Bogu, ale nie wydaje owoców nawrócenia. Jezus mówi do nas dziś: nie wystarczy wyglądać na pobożnego. Trzeba żyć prawdą Ewangelii. Potem wszedł do świątyni. Zastał ją nie jako miejsce modlitwy, ale targowisko. Mój dom będzie nazwany domem modlitwy, a wy uczyniliście z niego jaskinię zbójców. Z mocą i świętym gniewem wyrzucił kupców, przewrócił stoły bankierów. Nie ze złości, ale z miłości do Ojca i do człowieka. Bo każde miejsce, gdzie Bóg mieszka, winno być czyste. Świątynią jesteś Ty. Twoje serce, Twoje życie to miejsce spotkania z Panem. Czy pozwolisz Mu je dziś oczyścić? W Ewangelii świętego Jana widzimy inną scenę. Marię, siostrę Łazarza, która namaszcza stopy Jezusa drogocennym olejkiem. To piękny gest miłości i oddania, ale też zapowiedź namaszczenia przed śmiercią. Judasz krytykuje jej czyn, ale Jezus mówi: zostaw ją. Przechowała to, aby mnie namaścić na dzień mojego pogrzebu. To głęboko wzruszające. Jezus wie, że śmierć jest blisko, a my w tym dniu jesteśmy wezwani, by okazać Mu miłość nie słowem, ale czynem. Namaszczenie symbolizuje modlitwę, miłosierdzie i skruchę. Modlitwa na Wielki Poniedziałek. Panie Jezu Chryste, któryś w świętym gniewie oczyścił świątynię Ojca Twego, spojrzyj dziś i na serce moje. Niech będzie czyste, pokorne i ciche. Odrzuć ode mnie wszystko, co Cię obraża, a zapal we mnie ogień świętej miłości i prawdziwej skruchy. Niechaj dusza moja nie będzie jak drzewo bez owocu, ale niech wyda plon łaski, wiarę żywą, miłość szczerą i pokutę serca. Przez Twoje święte imię, Jezu cichy i pokornego serca, zmiłuj się nade mną. Amen.